Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii unboxingowo-prezentacyjnej. Dzisiaj, jak widzicie, pokażę Wam słuchawki Tesoro Kuven, czyli marki, która dosyć szybko i szturmem właściwie zdobyła rynek polski, w szczególności jeżeli chodzi o, o klawiatury mechaniczne. Tym razem mamy tutaj słuchaweczki, za chwilę je dla Was rozpakuję i kilka słów o nich powiem. Jak zwykle nie będę ich, nie będę odsłuchiwał, bo tak jak mówię, dźwięk jest kwestią nie dość, że subiektywną, to jeszcze prawidłowe walory dźwiękowe uzyskuje się po kilkudziesięciu godzinach użytkowania. To, co mogę powiedzieć Wam o tych słuchaweczkach już teraz, to są słuchawki e, Surround, tak? Czyli to są słuchawki e, siedem jeden, e, czyli w teorii powinny mieć siedem głośników plus e, subwoofer, ale mm, tak nie jest i to Wam za chwilę, dlaczego tak nie jest, to Wam powiem. Najpierw je rozpakuję, ale będę to pewnie robił poza obiektywem kamery, ponieważ się nie zmieści. I pokażę Wam już same słuchawki. Jak widzicie, są one w kolorze białym, są również dostępne w kolorze czarnym. Wersja biała nazywa się Angel, wersja czarna nazywa się Devil, czyli anioł i diabeł. O słuchawkach od strony pudełka w zasadzie to chyba tyle, tu się nie ma co rozwodzić, więc, więc przejdę do rozpakowania. Zabieram Wam na chwilę z ekranu te, te słuchaweczki i przejdę do ich rozpako-, rozpakowania. Spróbuję to zrobić w miarę delikatnie, aby nie zniszczyć opakowania, bo mamy nadzieję jeszcze te słuchawki sprzedać chociażby w niższej cenie. Powiem Wam, że się udało mi je rozpakować w miarę szybko. Zanim do samych słuchawek przejdę, pokażę może, co się znajduje w zestawie, a w zestawie znajduje się na dobrą sprawę niewiele akcesoriów, bo znajduje się coś takiego, czyli jakby ym, instrukcja użytkowania plus ewentualna zawartość słuchawek. Już wiemy, że na słuchawkach znajduje się kontroler głośności. Słuchawki są na U S B, mają w zestawie splitter i kabel dodatkowy. Oczywiście ulotka z innymi produktami Tesoro, jak widać i wcześniej jak wspomniałem, są to głównie klawiatury, z tego ta firma słynie.
Do samych słuchawek już przechodzę. Po wyjęciu, że tak powiem, wyglądają one tak. Jeszcze będę potrzebował chwili, żeby móc je, żeby móc je odwiązać właściwie, bo są niestety przypięte takimi kabelkami, więc znowu je Wam zabieram i miejmy nadzieję, że uporam się z tym błyskawicznie. Zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. Chyba nie będzie tak źle, bo są dosyć delikatnie związane. Dobra, same słuchawki wyszły. Widać je już na załączonym obrazku. Zabiorę Wam ten kabelek, żeby Wam nie psuł widoku. Yy, teraz kwestia całej reszty. Już się do niej, że tak powiem, zabieram. Ten, kto przypina tak te słuchawki w fabryce, powinien dostać po łapach, ponieważ później ich rozplątywanie jest strasznie denerwujące. Okej, dobra. Same słuchaweczki. Yy, bardzo futurystyczny design, niestandardowy, niestandardowy wygląd. Jesteśmy przyzwyczajeni raczej do słuchawek, które mają okrągłe, owalne, bądź też ewentualnie kwadratowe nauszniki. Tutaj mamy je w takim bardzo dziwnym kształcie, który ni to nie przypomina kwadrata, ni to nie przypomina czegokolwiek innego. Z boku prezentuje się to tak. No, troszeczkę może taki kopnięty prostokąt. No dobra, nieważne. Od góry wyściełanie skórzane z logiem Tesoro. Z boku mikrofon, który możemy sobie regulować w płaszczyźnie e, powiedzmy stu stopni, mniej więcej stu osiemdziesięciu, stu siedemdziesięciu, coś koło tego. W każdym razie dosyć, dosyć znaczna regulacja tego, tego mikrofonu jest. Pałąk oczywiście regulowany, tak jak tutaj widać na aluminiowych prowadnicach. Wróży to długowieczność i solidność tych słuchawek, chociażby właśnie w kwestii, w kwestii jakości wykonania. Co do samych, samego plastiku, no mówmy się, to jest tylko plastik, ale wydaje mi się, że on mimo wszystko wygląda lepiej niż w słuchawkach konkurencyjnych firm, aczkolwiek, tak jak wspomniałem, jakoś taki, nie wiem, uciosany mi się wydaje, czyli taki dosyć toporny. Jest wiele słuchawek, które wyglądają ładniej, ale czy ładniej grają, o tym pewnie będziecie musieli się sami przekonać. Również miękkie jest wyściełanie nauszników, tak jak wspomniałem, to jest skóra, czy też pseudoskóra.
Naprawdę bardzo, bardzo miękka. Słuchawki mają konstrukcję zamkniętą, czyli w połączeniu z, z tymi padami skórzanymi niestety będą Wam pociły uszy zapewne. Natomiast będą dosyć szczelnie Was odcinały od dźwięków zewnętrznych, tym bardziej, że tu jest poprawiona, poprawiona redukcja dźwięków otoczenia dodatkowo przez producenta. System, przepraszam, kabel jest oczywiście pleciony. Wszystko po to, aby, aby on był wytrzymalszy, aby nie ulegał awariom tak szybko, jak to przeważnie ulegają kable w słuchawkach. Wspomniałem wcześniej, że są słuchawki siedem jeden i że niby powinno to wróżyć, że będzie tutaj wbudowanych aż osiem głośników łącznie. Nic bardziej mylnego. Słuchaweczki mają głośników, mają dwa głośniki, tak? Czy są klasyczne słuchawki stereo, a dźwięk siedem jeden jest emulowany przez kartę dźwiękową, którą otrzymujemy w zestawie. Jest to karta dźwiękowa na U S B, tak jak wspomniałem, jest to karta dźwiękowa siedem jeden, która wirtualizuje dźwięk przestrzenny. Oczywiście wpinamy sobie tutaj do niego, do tej karty dźwiękowej z złączami jack trzy i pół milimetra, zarówno słuchawki, jak i mikrofon, ale już Wam rozpakowuję resztę, żeby móc Wam pokazać te kabelki, jak one wyglądają, chociaż w kabelkach nie ma nic nadzwyczajnego. Woreczek rozedrę, no bo nie będę się przecież bawił ile można. Jestem zbyt delikatny, wiem to niestety. Dobra, później sobie to rozetnę. Wspomniany wcześniej kontroler, który znajduje się na kablu, wygląda w sposób następujący. Jest dosyć estetyczny, ale tak jak pozostałe elementy słuchawek plastikowy. Na tym też kontrolerze znajdziemy włącznik, wyłącznik mikrofonu oraz regulator głośności samych, samych słuchawek. Dalsza część oczywiście również jest w oplocie. Ten oplot kończy się dopiero na złączach jack, które tutaj mamy. Oczywiście w zestawie jest przedłużka, gdyby, gdyby nam ten tutaj, że tak powiem, przedłużacz, ten przewód nam nie wystarczył do podłączenia, to mamy oczywiście przedłużkę. Z tego co, z tego co wiem, z tego co pamiętam, tutaj jest długość tego fabrycznego przewodu jest niespełna półtora metra, metr czterdzieści pięć chyba dokładnie. Dodatkowa przedłużka ma dwa metry, czyli łącznie mamy trzy i pół metra blisko przewodu. Jest to całkiem sporo, myślę, że nikt z Was tego nie wykorzysta przy, przy korzystaniu z, z komputera. I tak jak wspomniałem, tutaj te słuchawki możemy sobie dowolnie praktycznie przedłużyć. Bardzo długi, bardzo długi kabel. Myślę, że Wam wszystkim on wystarczy. Co do samych słuchawek, tak jak wcześniej wspomniałem, mnie one stylistyką nie urzekają. Niezbyt mi się podoba taka designerska, futurystyczna rzeźba nauszników, jednak wolę te klasyczne owalne, czy też po prostu okrągłe wzory. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę fakt, że cała marka Tesoro ze swoimi produktami jest dosyć specyficzna, wszystkie praktycznie produkty Tesoro są dosyć awangardowe, dosyć futurystyczne, mają to wykończenie, to myślę, że te słuchawki idealnie dopełniają całości. Nawet takie smaczki jak, jak nity, czy też śrubki na, na bocznych ściankach nauszników, to mimo wszystko bardzo fajnie się komponuje, jeżeli ktoś ma sprzęt całkowicie od Tesoro, już łącznie z podkładką, myszką, klawiaturą, to takie słuchawki to jest typowy must have, no bo jednak trzeba, a przynajmniej miło by było mieć wszystko tej samej firmy, żeby to się ładnie komponowało. Oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, te słuchaweczki występują w dwóch kolorach, jest jeszcze kolor czarny. Ja Wam pokazałem kolor biały, bo po prostu miałem taki pod ręką. Co do samych słuchawek, czy ja Wam je polecę, czy Wam ich nie polecę. Jest wiele testów w internecie tych słuchawek, musicie sobie je poczytać i odpowiedzieć na pytanie, czy, czy Wam takie słuchawki są potrzebne i czy dla Was będą odpowiednie. Ode mnie powiem tylko tyle, że są fajnie wykonane, solidne, szczególnie prowadnice, bo są one metalowe, czy też aluminiowe. I mikrofon wydaje się również solidny, bo dodatkowo jest, że tak powiem, dosyć elastyczny za sprawą tego gumowego łącznika. Ode mnie na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, a także lajkujcie kanał na, na Facebooku. Dzięki bardzo, do zobaczenia przy następnej okazji. Trzymajcie się, cześć.